Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W trójkącie prostokątnym A C B przyprostokątna A C ma długość pięć, a promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy dwa. Oblicz pole trójkąta A C B. Czyli zobaczmy, mamy sytuację mniej więcej taką jak na tym rysunku. Mamy trójkąt prostokątny A C B. Przyprostokątna A C ma długość pięć, czyli tutaj sobie zaznaczamy pięć, a promień okręgu wpisanego w ten trójkąt jest równy dwa, czyli tutaj będę miał dwa i tutaj będę miał dwa. Tutaj będzie kąt prosty, tu będzie kąt prosty, tu będzie kąt prosty i tu będzie kąt prosty, tutaj też będzie dwa. Mhm. Oblicz pole trójkąta A C B. Jak tego dokonać? Zobaczmy po pierwsze, że tutaj się utworzył kwadrat dwa, dwa, dwa i dwa. Czyli odcinek powiedzmy od C do tego punktu styczności, niech to będzie K. Od C do K ma długość, jeżeli cały bok A C to jest pięć, tutaj K C ma długość trzy. Jeżeli K C ma długość trzy, to odcinek C dotąd, niech tutaj będzie C P, też ma długość trzy, bo te dwa odcinki są tej samej długości. To jest taka własność, że jak mamy kąt i w ten kąt wpiszemy okrąg albo koło, to punkty styczności wyznaczają odcinki tej samej długości, czyli tu jest x i tu jest wtedy x. Zapamiętajmy o tym. To wynika z przystawania trójkątów. Jakbym tutaj zbudował dwa trójkąty, to te trójkąty powstałe są trójkątami przystającymi, bo zobacz, tu jest kąt prosty, tu jest kąt prosty, tu jest promień, tu jest promień, tu jest dwusieczna alfa, alfa, czyli dzisiaj kąt na dwie równe części, czyli wszystkie kąty są takie same i dwa boki są odpowiadające. Generalnie zapamiętajmy, że ten odcinek jest równy temu odcinkowi. Stąd u nas tu jest trzy i tu jest trzy. Co teraz możemy zrobić? Odcinek D B oznaczmy jako x. Jeżeli D B jest x, to B, powiedzmy, niech tutaj będzie P, też będzie x. Czyli mamy Pitagorasa. Ten cały bok to jest x plus dwa, ten cały bok to jest pięć, a ten cały bok to jest x plus trzy. Prawda? Bo tu mamy trzy i x. No to piszemy sobie, że x plus dwa do kwadratu, ten bok do kwadratu, dodać pięć do kwadratu daje nam x plus trzy do kwadratu, czyli mamy x kwadrat plus dwa a b, czyli plus cztery x, dwa razy x razy dwa, cztery x, plus dwa do kwadratu, czyli plus cztery, dodać pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, równa się x kwadrat plus dwa razy x razy trzy, czyli plus sześć x plus dziewięć. Zobaczmy, że x kwadrat stronami się skracają i mamy co mamy? Mamy cztery x plus dwadzieścia dziewięć, prawda?
E, równa się sześć x dodać dziewięć. X na lewą stronę, liczby na prawą stronę, czyli mamy dwadzieścia dziewięć odjąć dziewięć równa się sześć x odjąć cztery x, czyli dwadzieścia to się równa dwa x. Dzielimy sobie przez dwa, x to się równa dziesięć. Nasz x to dziesięć, czyli zobaczmy, wtedy podstawa A B ma długość dziesięć plus dwa, czyli dwanaście. Tu mamy dwanaście, tu mamy pięć, czyli pole naszego trójkąta to jest podstawa razy wysokość na dwa, czyli u nas to będzie A B, odcinek A B razy wysokość, czyli A C, podzielić na dwa. Po podstawieniu mamy dwanaście razy pięć na dwa. dwanaście razy pięć to jest sześćdziesiąt, na dwa to jest trzydzieści, to jest pole naszego trójkąta.